Cześć, z tej strony Marcin. Dzisiaj zagramy sobie już drugi, tak, drugi odcinek Podróży w czasie. Będzie zajebiście. Dobra. Podstawowo grajmy i zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy, tak na statku piratów. Mamy znaleźć nie z nowej epoki. Dobra, czyli to na pewno teczek nie było, termometrów, sikierki były chyba. Dobra, czajnik. O kurwa, co to? Fuck. Co to jest? Co się stało? Fuck, ośmiornica jakaś. Ty, Dzień Dąbrowski. <laughs> Dzień Dąbrowski nas zaatakował. O kurwa. Traf macki krakena w takiej kolejności, w jakiej wynurzy ją z wody. Dobra. Będzie trochę fajne. Tak i tak. Czyli... No chodź tu, macko. O, dobra. Jedna tu. I druga tu. Czyli na razie nam dobrze idzie, fajnie, nie? Raz, dwa i trzy. Dobra, czyli jedna pierwsza. Cholera! Trafiłem. Czyli jak najszybciej trzeba trafić. Dobrze. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Trafiona, zatopiona. Jak to mówią. O cholera, zapomniałem. Dobra, chyba... O matko, chyba ta była... Fuck. Weź ja zapomnę. Spotkamy się za chwilę, bo to będzie nudne. Dobra, skończyliśmy. Na czym? Skończyliśmy na czym? Skończyliśmy. Dobra. Kalosz na pewno nie był. Co tu jeszcze? Lornetka była. O fajnie, mogę sobie wziąć. Obcęgi, dzięki. Chyba taki głupi nie jestem, żeby... Piesiek jakiś łódki. Dobra. A już wiem dlaczego obcęgi. Gdzie to tu. Trafił. To sobie też weźmiemy wiaderko. Chyba wkładne. Żelaznego się nie dało zrobić jak w Minecrafcie. A to do Minecrafta nie będzie chyba jednak.
Przestań dymić mi kalosze. Dziękuję. Odkurzacz jaki piękny. Ale ładny. Ładniejszego nie widziałam, wiecie? Lampa jak dobrze ukryto, ja pierdolę. Myśleliście, że tego nie zauważę? Nie. Kurwa. To nie. To była maska gazowa czy pielucha? Czekaj, ja sobie pomogę. Przepychaczki. Lubię przepychaczki. Dobra, coś tu jeszcze. O, kaseta wideo. Kurde, dalej. Może ta ręka sztuczna. Dywanik mi nie pasuje, albo po prostu takie coś. Takie coś. Takie coś. Nie, jakie to trudne. A jak dobrze ukryty. To jeszcze nie wszystko. Brakuje torby na śrubki z nasią. Złe wieści. Zawartość paczki jest porozrzucana po kątach. Zbierz wszystkie śrubki i nakrętki. Dziękuję. Dziękuję, szybciej się nie dało, nie? W garnku. Tu. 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 Tu nie. Tu. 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 Tu jedno widziałam, tak. Tu jeszcze trzy. Tu jedna, tu druga. To już koniec? Jeszcze to chyba sobie zaliczymy. To może będzie łatwe. No jak porozrzucałem, weź, nie chciałem. Napiszcie mi w komentarzach, jaki debil ze mnie jest.
Łopatę! Nie, szufla. Ale co ma to czy szufla, czy łopata? Ja bym tego chleba już nie zjadł na pewno. To coś mam przecież. Pięknie przebijak. Ja bym to nazwał jakiś śrubokręt. Ja bym powiedział, że to jest jakiś śrubokręt. A! Czy tylko newką podlew. No u was tak szybko nie rośnie, jak podlejecie pewnie, nie? Kurde. Jakiś placek pewnie. Czy jakieś tam są te... Jakiś pip. Trochę trudne. Też placuszek. Ja najpierw myślałem, że to jest... O, tu jest placuszek! Jeszcze trzy. Jeszcze trzy do zebrania mi zostały. No pieprzycie. A jest jeszcze dwa. Super masakra. A, spółki jeszcze został jeszcze jeden prezent. Jeszcze jeden. Chodź tu, misiu, misiu, dam ci całuskę, baby kaczuszka. Baby. Myślę, że to też nie. Dobra, pomoc. No chyba sobie jaja robicie, to już... Jezus, dobra. Dobra, tu zakończymy. Trzymajcie się i cześć.